Razem ze mną Jakub Schenk. Pytałem Kacpra, co się stało w trzeciej kwarcie z drużyną Kinga, to ja się zapytam, co się stało u was w szatni, że po przerwie wyszliście jak nowonarodzeni.
Wiedzieliśmy dokładnie, gdzie nie sprostaliśmy po prostu w pierwszej połowie. Dokładnie wiedzieliśmy, w których aspektach gry i powiedzieliśmy sobie, że to jest jeden mecz, to nie ma oszczędzania energii. Musimy sprostać temu meczu, który był bardzo fizyczny i narzucili bardzo ciężkie warunki i dokładnie to wiedzieliśmy, czego nam brakuje. Udało się, że życzyłbym sobie, żeby zawsze tak było, że jak sobie coś mówimy, to potem po prostu taka jest egzekucja. Cieszy to, że to się udało tutaj. No ale musimy zaczynać mecze dużo lepiej, to na pewno.
Czy ta obrona w trzeciej kwarcie była kluczem do sukcesu, bo właściwie wydawało się momentami, że King bije głową w mur.
Jak najbardziej. To jest właśnie jeden z tych aspektów. Widzieliśmy, że musimy lepiej bronić 1 na 1, bo to potem w pierwszej połowie szczególnie otwierało im łatwe rzuty. Dużo lepiej broniliśmy 1 na 1. Jeśli my w pierwszej linii czegoś nie obroniliśmy, w tym meczu Jeffrey Grossel po prostu stanął murem i powiedział, że tu się nie ma wejścia i świetnie się uzupełnialiśmy. Tyle, no cieszymy się na razie, ale wiemy, że to jest jeszcze długa droga do osiągnięcia celu.
Jasne. Czy też atutem waszej drużyny jest to, że macie szeroki skład i bardzo wyrównany? Jednego dnia Aaron Bess może być liderem, następnego Jarosław Zyskowski, a dzisiaj byłeś ty.
No jak najbardziej. Wiemy, że żeby walczyć o najwyższe cele tutaj w lidze, to trzeba dysponować takim składem, bo liga i czy ten puchar naprawdę to są wymagające zawody i nie ma opcji zagrać 7 czy 8 graczami przez taki turniej czy w lidze. No i to jest nasza duża siła, tak jak pan powiedział, że w tym meczu akurat trzech reprezentantów Polski zaczynało na ławce rezerwowych, co nie wiem, czy się w którejś drużynie spotyka. Także to jest nasza siła zdecydowanie. Korzystamy z tego, wiemy, że musimy być gotowi. Trener dba o to, żeby nie było momentów rozluźnienia, czy momentów jakiegoś obrażania się, bo ktoś gra trochę mniej, czy ktoś gra trochę więcej, czy komuś się nie udał mecz. Wiemy, po co idziemy, wiemy, na czym nam zależy najbardziej. Cieszy to, że krok po kroku gramy po prostu lepiej, egzekwujemy to, co trener nam proponuje, dużo lepiej. I fajnie, że to daje efekty, że my naocznie widzimy, dobra, trener powiedział to i faktycznie to wychodzi. Także my wierzymy w trenera, trener wierzy w nas i no oby tak do końca sezonu.
To na koniec zapytam o kolejnego rywala, Legia w półfinale. Myślisz, że to będzie trudniejszy mecz?
Każdy mecz będzie coraz trudniejszy, bo stawka wzrasta. Oczywiście mówi się, że najważniejszy jest ten pierwszy mecz, ale potem najważniejszy jest kolejny mecz, tak? Wiemy, że Legia w tym momencie jest w bardzo dobrej formie, przede wszystkim ofensywnej. Zdobywają dużo punktów w każdym meczu. No ale spotkają się z jedną z najlepszych defensyw w lidze. Myślę, że jesteśmy w stanie ten mecz wygrać, ale może znowu się powtórzę, musimy egzekwować naprawdę to, co powiemy sobie przed meczem i czego trener od nas oczekuje, bo inaczej naprawdę no, za daleko nie zajdziemy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratuluję awansu do półfinału, a my wracamy do naszych komentatorów.